Był mglisty, chłodny poranek, gdy Andrzej Kutanga, pełen nadziei i ambicji, wyruszył w swoją podróż do nowej pracy w Panorama Sea Resort and Spa w Warnitz. Droga przez gęste lasy Brandenburgii zdawała się zwiastować coś więcej niż tylko zwyczajny dzień w życiu. Gdy jego stary samochód przemierzał wąskie, wijące się drogi, w radiu cicho brzmiały niepokojące wiadomości o dziwnych wydarzeniach w okolicy. Ążej jednak, niewzruszony, koncentrował się na swoich myślach. To jest moja szansa! Nowy początek! Przybycie do resortu Panorama Sea Resort and Spa, choć w swojej istocie luksusowy, tego ranka wydawał się czymś zupełnie innym. Ogromne, przeszklone okna odbijały ciemne niebo, a jezioro pod nimi wyglądało jak niepokojąca otchłań. Ążej został przywitany przez kierownika, pana Vogelweida, który wydawał się człowiekiem beznamiętnym, ale wymagającym. Kutanga, tak? Zapytał, omiatając go spojrzeniem. Twoje zadania są proste. Obsługa gości na najwyższym poziomie. Jeśli dobrze ci pójdzie, szybko awansujesz. Ążej uśmiechnął się nieco nerwowo, ale kiwnął głową. Nie miał jednak pojęcia, że to, co go czeka, wywróci ten dzień do góry nogami. Pierwszy klient i początek problemów. Zaledwie kilka godzin później w lobby pojawił się jego pierwszy klient. Starszy pan o siwej brodzie, elegancko ubrany, ale z dziwnie sztywnym sposobem poruszania się. Ążej, pełen entuzjazmu, podszedł do niego z promiennym uśmiechem. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Zapytał uprzejmie. Ale zanim mężczyzna zdążył odpowiedzieć, na twarzy Ążeja pojawił się wyraz bólu. Chwycił się za brzuch, a potem ni stąd, ni zowąd jęknął tak głośno, że wszyscy w lobby obrócili głowy. Moje zwieracze! Wykrzyknął z rozpaczą. Nie dam rady! Kierownik Vogelweid, który akurat przechodził obok, spojrzał na niego, jakby nie wierzył własnym uszom. Kutanga, co się dzieje? Huknął. Nie mogę pracować, jęczał Ążej, zwijając się w teatralnym bólu. Mam straszny ból zwieraczy, to niemożliwe, abym dziś coś robił. Starszy klient cofnął się o krok, patrząc na całą scenę z mieszaniną obrzydzenia i zdumienia. Vogelweid, wściekły, wziął Ążeja na stronę. Co to ma znaczyć? Syknął. Jesteś w pracy od trzech godzin, a już urządzasz cyrki? To nie cyrk, to... to prawdziwy ból, odpowiedział Ążej, ale jego spojrzenie zdradzało coś innego. Znużenie i wyraźny brak chęci do jakiegokolwiek wysiłku.
Eskalacja problemów. Kierownik, choć zirytowany, postanowił dać mu jeszcze jedną szansę. Po godzinnej przerwie Ążej miał zająć się przygotowaniem romantycznej kolacji dla ważnych gości w restauracji. Wszystko wydawało się iść gładko, przynajmniej do momentu, gdy Ążej znowu zaczął narzekać. Nie mogę kroić tego łososia! Krzyknął w kuchni, rzucając nóż na blat. Ból zwieraczy promieniuje na całe moje ciało. Kucharze spojrzeli na niego z niedowierzaniem, a szef kuchni, człowiek znany z braku cierpliwości, prawie wyrzucił go za drzwi. Jednak Ążej uparcie trwał w swoim teatrze, domagając się natychmiastowej pomocy medycznej. Vogelweid, słysząc kolejne skargi, wpadł do kuchni jak burza. Kutanga, to ostatni raz, kiedy słyszę o twoich zwieraczach. Albo bierzesz się do roboty, albo wypad. Noc pełna niepokoju. Gdy zapadła noc, a większość pracowników zakończyła swoje obowiązki, Ążej udał się do swojego tymczasowego pokoju w obiekcie. Leżał na łóżku, wpatrując się w sufit. Coś jednak nie dawało mu spokoju. Zaczynał mieć wrażenie, że ból zwieraczy to nie tylko wymówka, coś rzeczywiście było nie tak. Z sypialni słyszał dziwne odgłosy, skrzypienie podłogi, ciche szepty, jakby ktoś go obserwował. Wstając z łóżka, zauważył, że drzwi do jego pokoju są lekko uchylone, choć był pewien, że je zamknął. Wyszedł na korytarz, który zdawał się być dłuższy i ciemniejszy niż za dnia. Halo? Zawołał, ale odpowiedziała mu tylko cisza. Nagle poczuł ostry, pulsujący ból w dolnej części pleców. Upadł na kolana, próbując złapać oddech, gdy usłyszał cichy, demoniczny śmiech dobiegający z końca korytarza. Przerażony, zaczął czołgać się z powrotem do pokoju, ale drzwi zatrzasnęły się przed nim z hukiem. Rozwiązanie zagadki. Rano okazało się, że poprzedni pracownik, który zajmował pokój Ążeja, również skarżył się na dziwne bóle i nagle zniknął. Plotki wśród personelu głosiły, że to miejsce jest nawiedzone przez ducha byłego właściciela, który zginął tragicznie w dziwnych okolicznościach. Ążej, choć na początku zrzucał swoje dolegliwości na lenistwo, teraz był przekonany, że coś naprawdę dziwnego się dzieje. Jedno było pewne. Panorama Sea Resort and Spa w Warnic miało swoje sekrety, a Andrzej Kutanga, jak to miał w zwyczaju, szybko znalazł się w samym ich środku. Ale czy jego zwieracze kiedykolwiek będą takie same? Tego nie wiedział nikt.